O, samo włączyło się nagrywanie. To niech będzie. Słuchajcie, nazywam się Lidia Piechota i tym nagraniem wznawiam cykl. Nie wiem, czy to jest dobry początek, ale niech będzie. <laughs> Wznawiam cykl Lidiowe 5 minut w czasie zarazy. Kiedyś publikowałam takie filmy, rok temu. Rok temu publikowałam takie filmy, kiedy po raz pierwszy pojawił się w sieci hashtag zostań w domu. Wtedy byłam w zupełnie innym miejscu, zarówno jeśli chodzi o mapę Polski, jak i o swoje samopoczucie. <laughs> Tak patrzę na siebie i myślę sobie, to nie jest instagramowy image. Nie mam make-upu, mam zmarznięty nos. Jestem w ogrodzie, mam brudną czapkę. Ale to nic, to jest autentyczne. I pomyślałam sobie, że właśnie dzisiaj chcę nagrać to wideo, bo dużo myśli pojawia mi się w głowie, ale takich myśli, których nie odrzucam i którym nie mówię odjedźcie sobie, bo to nie mój pociąg. Tylko one są dobre, bo są autentyczne, jest w nich prawda, jest w nich spokój. I tym spokojem zamierzam się w tych filmikach dzielić. A dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo w kalendarzu jest coś, co nazywa się Niedzielą Palmową. I dla wielu z Was jest to bardzo symboliczny i ważny dzień, kiedy idziecie do kościółka z palmami. Ja nie chodzę do kościoła. Mój syn bardzo pięknie opowiada o tym, że ma Boga w sercu, a ja zawsze mówię, że całe dobro, które czynię, i tak jest zauważane, a każdy z nas Boga ma w sobie. Kiedyś był taki utwór, ty też jesteś Bogiem, wyobraź to sobie. Do takiej szkoły chodziłam. Ale dzisiaj chcę Wam powiedzieć coś innego. W Niedziela Palmowa dla mnie nie ma nic wspólnego z odrodzeniem, chociaż od dzisiaj już może mieć, bo pojawił się taki nowy proces myślowy. W Niedzielę Palmową 7 lat temu, teraz wezmę głęboki oddech, zmarł mój brat. To był wtedy kwiecień i wracanie do tamtych wydarzeń zawsze wywołuje łzy, ale Bo to jest takie, no, mocne, mocne. To był mój młodszy brat, który całym swoim życiem wprowadzał dużo akcji, swoją nagłą śmiercią także, swoim odejściem paradoksalnie zaprowadził spokój i uruchomił dużo procesów zdrowienia. Potrzebowałam na to czasu. Nie wiem, jak do końca jest w tej chwili z moimi rodzicami. Teraz mówię też jako rodzic, bo utrata dziecka dla rodzica jest hardcorem. Kilka dni temu też zmarł cudowny człowiek, fajny dzieciak, mój współredaktor z Radiospacji, Franek Majewski. Nawet nie wiedziałam, że był chory i się tak zanosiło na to, ale słuchajcie, w ogóle nie chciałam teraz beczeć, bo to nie o to chodziło. Chciałam tylko powiedzieć, że dla każdego każdy dzień, każdy czas ma zupełnie inne znaczenie. I dla mnie ten czas, który kojarzony jest z odrodzeniem, czyli baby, chodź! Czyli święta wielkanocne, faktycznie jest czasem odrodzenia, bo kojarzy się z odejściem czegoś i przyjściem czegoś nowego, bo za każdym razem, kiedy ktoś odchodzi, pojawia się nowa przestrzeń, pojawia się, tak będę zerkać, bo baby, ona coś widzi! Możesz zobaczyć, syneczku? I pobiegnij za nią, proszę. Pokażę wam, jaki mam piękny zachód słońca. Widzicie? Nie widzicie. Czemu nie widzicie tego? O, jest. A tu jest mój świeżo przekopany kawałek ogródka i jeszcze tu mam do wyplewienia. Minęło 5 minut, ale te pierwsze 5 minut w czasie zarazy niech będą trochę dłuższe. Będę starała się w przyszłości trzymać 5 minut. Każde zdarzenie jest po coś. W każdym zdarzeniu przeładowuje się jakaś energia, następuje transformacja. Każdy czas, każde zdarzenie ma swój odpowiedni czas, zdrowienie ma swój odpowiedni czas i nie ma co się spieszyć, jeżeli wydaje się wam, że ten czas się przeciąga. Teraz znowu jest tak, że Że często czytam gdzieś, że o, jest trudno, o, to jest taki czas, że wymagający. Wiecie co, no wszystko jest takie, jak to odbieramy i czasem warto naprawdę posłuchać tych psztyczków i tego, oh my goodness, <laughs> i tego, co nam się zdarza, szczególnie jeżeli się powtarza, tak jak lockdowny w Polsce aktualnie, bo to znaczy, że jeszcze jest coś do zrobienia. To znaczy, że jeszcze nie posłuchaliśmy. To znaczy, że jeszcze jest czas na kreowanie własnej przestrzeni. Wyobraźcie sobie, jak teraz, siedząc w tych inkubatorach, jak możemy rozwijać siebie, jak możemy mieć wgląd w siebie, jak możemy zająć się tym, na co nigdy nie mieliśmy czasu, albo nawet nie wiedzieliśmy, że możemy mieć, że możemy się tym zająć, że to jest fajne, że to jest wartościowe i że to jest nam potrzebne. Myślę sobie, że właśnie na tym to polega, żeby tak przetransformować okoliczności, logistykę wokół siebie, żeby to, jak jest, było odpowiednie, żeby to, jak jest, było optymalne. I nie, że o nie, znowu coś tam. Okej, jest tak, no dobra, to co ja mogę zrobić, żeby to wykorzystać? Co ja mogę zrobić? Co ja chcę zrobić? Na co mam ochotę? Z czym mi się coś kojarzy? To jest czas zdecydowanie permanentnych weryfikacji i światopoglądu, i przyzwyczajeń. I to jest czas robienia rzeczy, których nie robiliśmy z różnych powodów. Albo to jest czas bardzo często wracania do rzeczy, które zarzuciliśmy z jakiegoś powodu, bo ten pośpiech codzienny spowodował, że przestaliśmy iść w swoim kierunku. Tak było w moim wypadku na pewno, że ja wracam do różnych rzeczy, które dawno, dawno temu robiłam i teraz znowu są moje. Znowu do mnie, to wraca do mnie wszystko to, co już znam i co gdzieś przestałam robić z jakiegoś powodu. I tutaj nie będę się teraz wgłębiać w te przyczyny lub co to jest konkretnie. Pewnie przyjdzie na to czas. Dzielę się z wami tym moim dzisiejszym nastrojem, bo ten czas weryfikuje to, kim jesteśmy. Ten czas weryfikuje to, ile tego spokoju tak naprawdę jest w nas. Ile tego odpuszczenia, ile tego machnięcia ręką. Bo wcale nie trzeba się szarpać, bo życie to bajka, a nie walka. I w świetle najróżniejszych tragedii, smutnych zdarzeń zawsze warto pamiętać o tym, że później wychodzi słońce i przychodzi spokój. I można Po prostu zmienić kierunek i w końcu iść w odpowiednim. Znaleźć się w zupełnie innym miejscu. No i myślę, że ważne jest właśnie to, że żeby coś się zadziało, potrzebna jest przestrzeń. Więc zachęcam Was do tego, żeby tę przestrzeń sobie stwarzać. A teraz całuję Was bardzo. Wracam do plewienia ogródka. Zak siedzi na drzewie. Zak siedzi na drzewie. Czekajcie, gdzie jest drzewo? O, tu jest drzewo. O, jak pięknie. Także tak. Ważny jest ten spokój. I ważne jest to, żeby... Baby! Żeby po prostu znaleźć siebie w swoim środeczku. Bo wszystko jest dobrze. Całusy. Cześć.